Cześć kochani, zapraszam Was do nas na imprezę Gender Reveal. Dzisiaj poznamy płeć naszej dzidzi i zanim jeszcze goście przyjdą, chcę Wam pokazać, jak wygląda dom, jakie są dekoracje, jakie mamy jedzonko, jakie mamy słodkości, bo uważam, że wygląda to przepięknie. Dekoracjami zajęły się dziewczyny z Two Moms Decor. Wstawię Wam wszystkie oczywiście linki w opisie filmu. No i mamy tutaj przez cały dom taką girlandę balonową, różowo-niebieską w tematyce właśnie płci dzidzi. Jeśli chodzi o słodkości, no to również są w kolorystyce tego baby pink i baby blue. Jeszcze cały czas nie wiem, jaka jest płeć, to będzie niespodzianka. No i słodkości są z Galeria Słodkości. Sprawdźcie sobie koniecznie na Instagramie, bo robią po prostu cudo. Jeśli chodzi o catering, no to zobaczcie, co tutaj się dzieje. To wygląda pięknie i znając Yummy Party Box, smakuje <laughs> jeszcze lepiej. No są tutaj słone przekąski, jest dużo owocków. Nawet zobaczcie, koktajle bananowe w kolorystyce właśnie gender reveal. No jest po prostu szaleństwo.
Jak para młoda do ślubu.
My mamy test przed ślubem. Dziękuję, ty jesteś!
Wszystkiego dobrego. Jest, jest.
Jesteś, Gosia.
Czy wy nie wiecie naprawdę?
Nie, nie wiemy. Nie mówcie.
A naprawdę nie wiecie.
Jak wy wiecie, to nie mówcie. <laughs> Chociaż nie wiem.
Ja wiem, że będzie chłopak. Ja wiem o tym po prostu.
Zapraszamy, zapraszamy.
Dziękuję.
Wyprawkę z pampersami Meliski czy prezenty? Nie żartuję, proszę.
Prezenty.
Yo.
Zapraszamy.
Wow!
A my mamy test przed ślubem.
Nie.
Nie, to jest.
Kurde, to jeszcze ślub.
Od razu ze ślubem mamy.
Dzień dobry!
Super, dwa w jednym taniej. Zawsze za oszczędność cię ceniłem.
Jezu, cześć!
Dzień dobry.
Boże, jaki funio!
Zawsze ceniłem was za oszczędność.
Proszę bardzo.
Ślub, ciąża.
Dziękujemy.
Proszę bardzo. My się ubraliśmy w kolorach. Czy ty się nie zdecydowałeś?
Ja?
Ja myślę, że chłopiec. I nic nie mogę mówić, co myślę?
Nie mów. Nie no.
Luka uciął skarpetkę specjalnie.
I uciąłem skarpetkę, żeby tutaj przyczepić sobie, że jestem za chłopcem, bo nic nie miałem, miałem same różowe rzeczy.
A to nie moją mamę.
To dziękuję, dzisiaj wyjdziemy z takimi brzuchami.
Nie, ja nie chcę patrzeć tam, bo zaraz wyjmą te kolory, więc ja nie patrzę tam.
Ale akurat teraz przestało.
Nie mówcie nic, jak zobaczycie kolor, to ja tam nie patrzę. Bo tam widać od tyłu ściankę, na której będą właśnie te dymy kolorowe, wiecie. I no ja nie chcę tam podglądać, bo może tam akurat przesypują proszek, którym będą wystrzeliwywać, więc ja nie patrzę jeszcze.
Ja idę tam na chwilę do kuchni.
Chcę mieć niespodziankę do samego końca.
Hejo.
Naprawdę dziewczyny są.
Ale co, mam powiedzieć, że znam wyniki? No bo znam. Znam i pytam Tomka, czy mam mu powiedzieć. Tylko czy to jest Tomek, powiem ci. No, co będzie?
A, no dobra, dawaj.
Dobra?
Dobra.
Chłopak!
Nie, nieważne. Takie to nasze żarty.
Co będzie?
I już przyszli goście.
No i zaczynamy imprezkę. Będzie się działo.
Będzie, będzie.
Jak myślisz, chłopiec czy dziewczynka?
Z racji mojego zawodu będę egoistyczny i walczyłbym tutaj o swoją przyszłą klientelę, czyli myślę, że dziewczynka, ale myślę, że będzie to chłopak.
Dziewczynka. Dziewczynka. No proszę.
Ja jestem za dziewczynką. Wydaje mi się, że w brzuchu u Anieli jest malutka, słodka dziewczynka, ale na pochybę może być to chłopiec.
Tak myślisz?
Tak.
Chłopiec.
Dziewczynka na 100%.
Chłopiec. I na matę.
Ja dzisiaj jestem, tak, ja jestem dzisiaj ubrana na różowo-niebiesko, ale też uważam, że będzie to chłopiec.
Chłopak, bo dziewczyn nam wystarczy.
Jak widać chłopiec, o.
Dziewczynka. Dziewczynka.
Chłopiec.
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 A dlaczego?
Tak Ja też.
Nie wiem, tak czuję.
Czuję.
No ja uważam, że będzie dziewczynka. No nie wiem, jakieś takie mam przeczucie, ale w ogóle to nie ma znaczenia, bo ważne, żeby było dzieciątko zdrowe i na pewno będzie kochane i szczęśliwe.
Tak, też myślę, że najważniejsze, żeby było zdrowe, ale myślę, że będzie chłopiec.
Wiadomo, że chłopak.
No ja przeczuwam, że będzie chłopiec w tym momencie. Na początku myślałem, że dziewczynka. Ale tak naprawdę teraz to nie będzie miało znaczenia, no bo tak, jak planujemy kolejne dzieci. W związku z tym, jak będzie dziewczynka, dziewczynki ze sobą świetnie się będą bawiły. Jak będzie chłopiec, będzie różnorodność, więc same są pozytywne możliwości. No.
Dokładnie, poza tym, no ja miałam tak samo, też na początku miałam przeczucia, że dziewczynka, teraz mam przeczucie, że chłopiec, ale najważniejsze, żeby dzidzia była zdrowa, a dzidzia jest zdrowa i czekamy na ciebie już jak będziesz z nami na świecie.
Już niedługo, to tak szybko leci.
Idziemy, idziemy, wychodzimy teraz i ja już zaczynam mieć trochę taki paraliż ciała, że nie wiem, zaczynam się stresować.
Piękna nam się pogoda zrobiła.
Nie, dobra, teraz nie ma deszczu akurat, bo dzisiaj trafiliśmy na pogodę deszczową od rana. Ja o 5:30 wstałam, pojechałam na makijaż i cały czas deszcz padał do tej pory. A teraz akurat nie pada, więc jest fantastycznie.
Ale zobacz.
Ale jest.
Co tam? Zostałeś?
Tak, a my chcemy wam powiedzieć coś, tygryskie.
To jest nasze dziecko.
It's a boy.
Słuchajcie, co Charlie mówi. Chcemy płeć, mów.
Chłopca.
Chcemy płeć. Chcemy płeć. No dokładnie mówiłaś. Chcemy płeć. Chcemy płeć. Chcemy płeć.
Tomek, tylko nie strzelaj w naszą stronę.
Na 10.
Ej, od 10 do zera. Dawaj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tylko ostrożnie. Cheers.
Dziewczynka kochana będzie.
Będzie kochana. To następny musi być chłopiec.
Tak. Boże, nawet, ale wiesz co, kochanie, Ja byłam w takim szoku, bo mi to poleciało w twarz.
dobrze to zrobili.
No i mamy córeczkę.
Córeczkę. Także jesteśmy tym influencerzy.
Sama dziewczynka. Ale następny już będzie kolejny chłopak. Chodźcie, chodźcie się pożegnamy, bo już ucieka. Nie no super.
No ja egoistycznie jestem zadowolony, bo przyszła klientka tutaj jakby okej.
Gratulacje. A nie będzie do ciebie, bo ona będzie modna.
Ale to się czekaj. Tak, żebyśmy nie upierdzieli. Wiedziałam. I będą sobie chodziły na nocowania do siebie.
Będą sobie wspólnie imprezki robić.
Zobacz, jakie masz brudne.
Patrz, cały różowy welon. Jak to mi wiesz, poleciało w twarz i na dół.
Ej, to idę po grilla.
Ciekawe, co tam jest.
Końcówką.
10, 9,
8, 7,
No, czujemy się trochę, jakbyśmy wrócili z kosmosu. <laughs> Ja to tak przynajmniej czuję.
No bo to były takie emocje.
Tak.
Naprawdę, no jak my wystrzeliliśmy tę racę, to ja w ogóle nie widziałam koloru. To było tak, mi poszło w twarz, tu mnie walnęło w rękę. I ja tak, zanim doszło do mnie, że jest dziewczynka, to ja musiałam chwilę tak...
No, to strasznie ekscytujące było. I faktycznie ciężko to było dojść do siebie i ogarnąć. O kurczę, mamy dziewczynkę.
No.
Jest super.
Ale ja jakoś tak, nie wiem, od początku czułam. Poza tym moja mama miała 3 dziewczynki, moja babcia miała 2 dziewczynki z Tomka strony też zawsze dziewczynki są pierwsze.
Wszystkie dzieci, które dzisiaj były tutaj z nami, też były dziewczynki.
To dziewczynki. <laughs> Więc team dziewczynka!
Dziewczynki górą.